Witam wszystkich strudzonych wędrowców w najdalszych zakątkach internetu, czyli w przeglądzie YouTube'owych komentarzy użytkownika Koprolity. Bez niezbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
W sumie ja się trochę późno zorientowałam, że takie coś w ogóle jest w Korei ostatnio popularne. I zorientowałam się dopiero, kiedy przeczytałam artykuł, że rząd zakazuje używania wygenerowanych przez sztuczną inteligencję zdjęć profilowych, zakazuje używania ich w dowodach osobistych, w aplikacji o dowód osobisty. I na początku sobie pomyślałam, że chodzi o te zdjęcia, bo nie doczytałam, że tam chodzi o te zdjęcia A I i w, i w sumie pomyślałam, no racja, no są mocno przerobione, więc raczej nie pozwoliliby ich użyć w dowodach. Wydało mi się to logiczne, ale nie wpadłam na to, że ktoś chce używać zdjęć wygenerowanych zupełnie przez sztuczną inteligencję do swojego dowodu osobistego.
Ja w dowodzie chciałbym mieć autoportret wykonany kredkami.
Uwaga, strzelanie!
Jak wiecie, na mocy umowy podpisanej w dwa tysiące trzecim roku do Sił Zbrojnych R P trafiło dwieście sześćdziesiąt cztery wyrzutnie i dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć rakiet, tylko potem rakiety kolejne zostały dokupowane, ponieważ należy pamiętać, że podczas strzelań poligonowych odpalono już prawie tysiąc P P K Spike w Polsce.
Żeby tylko takie pociski nie pojawiły się w komendzie głównej policji.
Patrz, co kupię za pieniądze podatników. Chciałbyś takie, co? Wszystko z kieszeni twojej matki.
O kurwa, prawie się udusiłem własną śliną. Ja...
Patrz, jak se z Mateuszkiem pływamy. Chciałbyś tak, co? Biedaku, boli dupcia, co?
Daj mi na
Pieniądze podatników, paliwo też za nie.
Jako podatnik cieszę się, że mogłem zafundować chłopakom łódkę. Niech się pobawią, poczują się jak ktoś.
Niesporczaki posiadają subtelne adaptacje fizjologiczne i unikalne strategie życiowe, które pozwalają im przetrwać w ekstremalnych temperaturach, wysokim ciśnieniu i odwodnieniu. Na przykład mogą przetrwać w stanie zamrożenia w lodzie, a także znosić ekstremalne upały. Są również w stanie spowolnić swój metabolizm i przetrwać do dziesięciu lat bez wody. Jakby tego było mało, naukowcy wysłali nawet te stworzenia w kosmos. I zgadnij co? Bez trudu przetrwały ekspozycję na próżnię i promieniowanie kosmiczne. Mogły nawet wytrzymać promieniowanie radioaktywne, co czyni je dosłownie niezniszczalnymi.
Czas, żeby w M C U pojawił się nowy superbohater. Człowiek niesporczak.
A oto samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej w Garwolinie. Uwaga! Herbata Lipton do użytku tylko dla ordynatora i starszych asystentów. Resztę kadry prosimy o korzystanie z herbaty Saga. A doktor Pyc może co najwyżej zagotować sobie wody w czajniku. Hm, nawet nie chcę myśleć, co doktor Pyc odwalił, że nawet Sagi mu odmawiają.
Czekam na spotkanie ordynatora z doktorem Pycem w oktagonie.
Igrzyska Europejskie, które kończą się dziś, w niedzielę drugiego lipca. Wszystko wskazuje na to, że była to impreza bez sensu. Za to za duże pieniądze. Igrzyska miały kosztować czterysta milionów złotych, w rezultacie koszty wyniosły około miliarda dwustu milionów. No tak, nie była to tania impreza. Na przykład, cytuję za Onetem, ceremonie otwarcia i zamknięcia kosztowały dwadzieścia trzy miliony złotych, prawie pół miliona wydano na zegar odmierzający czas do startu igrzysk, prawie siedemset tysięcy złotych na usługi krakowskiej restauracji, a dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na obsługę strefy V I P przez hostesy. I uwaga, to nie są pieniądze z Unii Europejskiej, to są pieniądze z budżetu, czyli kto za to płaci? Pan, pani, społeczeństwo.
Chleb coraz droższy, to musieli dać ludowi igrzyska.
Dzisiaj nagramy odcinek, że będę szła do trzech sklepów i w tych trzech sklepach Oski będzie miał jedną kartkę, drugą kartkę i w trzech sklepach będę miała do wyboru jakby z jednej ręki albo z drugiej ręki, w jaki styl mam wybrać ciuchy.
Też chętnie zmieniłbym styl, ale to nie w moim stylu.
Sprawa jest prosta, tak? Chce pani mieć dwa tysiące, my naprawdę chętnie oddamy te pieniądze. Mało tego, jakby trzeba było więcej, zrobimy zrzutkę. Ludzie na pewno zasypią panią pieniędzmi, tylko po to, żeby pani, broń Boże, się nie zajmowała obronnością.
Właśnie przebiliśmy ofertę polskiego e, państwa.
Tak, polski parlament został przez nas przelicytowany, więc niech się pani zastanowi, co się pani bardziej opłaca.
A może jeszcze zrobimy taką ofertę, że na przykład jak dorzucimy dużo jeszcze, to ona zwróci do lewicy. Da się tak na przykład, że dwieście tysięcy złotych pani damy, jak pani przejdzie do lewicy z powrotem.
Czas zorganizować jakieś obywatelskie zbiórki funduszy na odkupowanie posłów rządowych.
No i co zbudowali?
No cóż, zbudowali, zbudowali. Oczywiście mieszkańcy skrytykowali tak drogą inwestycję. Nie wiem, o co chodzi z nimi. Czy oni nie chcą... E...
Wys się za pół miliona?
Tak? A co, chcą? Mógł im dziurę zrobić w ziemi.
Tak, dokładnie.
I by było, nie wiem, może ze sto tysięcy by kosztowało wtedy, <laughs> ale chciał chyba lepiej, żeby mieli ci mieszkańcy, więc...
Właśnie. Wszystko dla mieszkańców.
No zobacz, jak to ładnie wygląda.
I to kosztowało pół miliona złotych?
Tak. Masz dwie, dwa wejścia. Zobacz, tutaj ma jakieś rysuneczki ładne, napis.
Białystok powinien zostać przemianowany na biało-czerwony stok. I to już niestety wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych lub być może poprzednich filmach. Cześć!